Sponsorem transmisji jest Quark Kantory Bitcoin. Tu szybko i wygodnie wymienisz kryptowaluty na gotówkę. Znajdź kantor w Twoim mieście. www.quarkhouse.
Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Nie wiem, czy wiecie, kim jest Rey Enigma. Właśnie jego bot ukazał się na Chess.comie. Bot o sile gry 2500. Ten Rey Enigma to jest zamaskowany, tajemniczy szachista z Madrytu, który występuje w tym swoim kostiumie. No, jak na moje, fetyszysta jak nic. Nieważne. Bardzo silnie gra. Ostatnio zaprosił Kasparowa. Grał z nim jak równy z równym. Mnie jeszcze nie zaprosił, chociaż ja i tak bym się nie wybrał do Madrytu. Mi jest szkoda kasy. Prąd drogi, woda droga. Na Chess.comie za darmo, to w porządku, to za darmo to i ocet słodki. Ja D4, spróbuję zagrać dobre, solidne szachy. Co z tego wyjdzie, nie wiem. A czy gram na wygraną? Gambit Evansa z tym botem, no to no nie będę wszedł w te linie teoretyczne. Zagram miękko, mogłem też D4. Roszada, roszada, partia włoska, znana i lubiana, D szybkie D5, koń bije. Koń bije, wieża E. Na D3 jest presja duża. Podwiązał, skoczek niski, H3, H3 nie zaszkodzi chyba wrzucić. Goniec H5, skoczek niski, <clears throat> niski skoczek. Czy mogę? Najpewniej mogę. Ok, przeanalizujmy ten ruch, bo jest ciekawy. Oddajesz tutaj. Nie mogę bić przecież, ale mogę zerwać. Czekaj, mogę zagrać tak. Czy to jest jakieś poświęcenie? To on coś tu już szykuje, nie? Jakąś armatę. No mogę tak zagrać. Wydaje mi się, że... Okej. Wtrącenie tutaj. Póki co wszystko mi się tu spina. Wisi na F4. Wisi na F4. Myślałem, że jakieś sztuczki wjadą. Dobra, gońca chyba ratujemy, bo... Znaczy, no ratujemy, nie oddajemy go. Tylko że z drugiej mańki tu wisi. Wezmę na F4 chyba. On zbije tutaj. Ja zbiję na B7. Ha! Mógłbym tu, ale wtedy A6. Jak tu, to strzeli mi tu. Czekaj, bo mam jeszcze bicie tu. Kurde, balans. Od razu mu wisi tutaj. Ja tu, on strzeli tu, ja tu. No pewnie, że tu. Pewnie, że tu bijemy. I teraz tu. Tu i tu i tu. Czy tu i tu i tu.
Z pionkiem więcej. Tu czy D4. Dobra jest pozycja. Pozycja jest nice. D4, on zbije. Nie chcę tu z pionkiem grać, tak zagram. Okej. No jest przyjemnie. No ten goniec bardzo jest silniejszy niż mój skoczek, ale w rekompensacie mam pioneczka. Wjazd na dwóje, właściwie na siódemę. To opcja. Teraz D4 się przyda. Zamknę w diabły tego gońca. Jasne. Jasne. Postawimy to na białym polu. Postawimy to na białym polu. A, okej. Już widzę, co chcesz. Ja tu. Zbicie? Groziłem matem, tak? Dobra. Król do centruma. Mamy końcówkę. Dosyć szybką. Mógłbym się pchać na siódemkę, tylko po tym ruchu wieża. Nie może, bo bije, bije i tu. Wydaje mi się, że to jest jakieś posunięcie. Mhm. No to ja tu. Ty bijesz, ja biję. Tylko że problem jest taki, że jak ja tu zagram, to coś on mi zagra, czego ja się nie spodziewam. Chociażby i taki ruch. No właśnie. No dobra, tu nie ma co cudować. Tu trzeba po prostu wracać. Chyba że skoczkiem nie. Wieżą też nie. Źle zagrałem. Grożą widły. Będzie cisnął. Odejdę koniem. Odejdę koniem. Wieżę zostałem na otwartej. No i końcówka. Może do remisu się da doprowadzić to, a może do wygranej. Nie, no jego goniec będzie lepszą figurą niż mój. Niż mój kuń. Bicie, bicie. Mógłbym pozwolić na to, ale zagram w ten sposób. Gorszego króla mam trochę. Dobra, żeby nie za szybko teraz.
Przestawmy tego kunia może, co? On źle stoi. Źle stoi ten skoczek. Tu stoi lepiej. Tu się pcha. Ależ ta muza jest mroczna. Karwasz twarz. Coś pięknego. Na białych polach. No. Z pionkiem więcej jestem. Czemu nie grać na wygraną, ty? Dobre pytanie. Cienki jestem w końcówkach. Tego nie chcę. Tu ma wolniaka, nie? Królem do centruma. Bicie, bicie, nie ma wolniaka. Ale z drugiej strony C4 dostaje. Tu mógłbym zagrać jeszcze. Ja tu goniec tu. Ja biję, on bije. Ja biję, on bije, ja biję, on bije. Albo bicie, bicie i wtedy wstawić kunia. Ja wiem, to jest opcja, nie? Tu mógłbym zagrać, on przepcha. No tu ma wolniaka, ale on już go wyblokował, karwasz twarz. Tu mogę zagrać. Wybić mu ten ruch z głowy. Tylko z drugiej strony przyjdzie tu. Tego pionka nie powinienem się chyba obawiać. Nie wiadomo. Kurde, Bela, tu jest więcej liczenia niż myślałem. Znaczy liczenia. Rozkminiania. Tu, tu, tu. No tu wydaje się być ruch logiczny. Po tym ja tu, on tu. Ja wracam. On pcha. Ja biję, on pcha. Znaczy bije w sensie.
Muszę królem przejść tutaj. Idę zawczasu. Tylko puszczę wtedy to pole. Dobra, decyzja. Może niedobra. Tu nie mogę. Król to się będzie chciał wbić. Tu, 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 tu. Hej. Hej, hej, jeszcze raz. Hej, hej, zaczaruj czas. A to słaby ruch jest. Chyba że chcesz wymusić ty. Spierdzielaj stąd. Wszystko na białym polu ustawmy. Teraz pytanie. Tu będziemy wolniaka chcieli wyrabiać. No na pewno nie jest to przegrane. Mógłbym zbić, on chce mi rozdzielić siostry. Czek on tu. Bez sens. Jestem zmuszony chyba zbić. Mam słabego pionka wtedy. Dobrze uderzył. Rozkminiam tu. On nie przejdzie. Ja tu, on tu, ja tu. Weź to wygraj, nie? A jak tu będziesz bronił tak? A, on chce tak pewnie. No, skurczysyn. Ja tu, on tu. Ja tu, on tam. Ja tu, on tu. Dobra, już wiem, co chcesz. Ja tu, on tu, ja czek. Ogólnie tego pionka jakby wymienił za tego. No idę w to, nie? Co tu ryzykuję? No nic.
Trzeba było brać remis. <laughs> Kurwa mać. No nie widziałem tego. Ależ wredny goniec. No tak, tu poważny błąd. Ale podejrzewam, że jakbym powtarzał szaszki tu, tu i tu, byłby remis? O Jezus Maria, jeden błąd w końcówce w takiej dobrej partii. Z pionkiem więcej, człowieku. Trzy błędy miałem. Partia włoska. Okej, on tu zagrał błąd skoczkiem. Trzeba było bić od razu gońcem, się okazuje. Okej. I tu ma wygraną pozycję, totalnie. Totalnie wygrana jest końcówka nawet tutaj. Już mniej, ale wciąż. Dobre ruchy.